Och, Faustynko, jak ty wyglądasz? Czemu się biłyście? Bo Ania śmiała się z imienia mojego brata. Aniu, naprawdę czuję się zawiedziona twoim zachowaniem. Nieładnie jest śmiać się z czyjegoś imienia, wyglądu albo z nazwiska. Powiesz coś? Dlaczego się z niego śmiałaś? Faustynka mnie zdenerwowała, bo ona pierwsza skrytykowała moje imię. Och, Aniu, naprawdę nie powinnaś się przejmować. Twoje imię jest tak zwyczajne. Ach, kto by na nie zwrócił uwagę? Aniu, to też niemiło ze strony Faustynki, ale powinnaś przeprosić koleżankę. Nie przeproszę, bo to imię jest naprawdę głupie. Aniu, dali mu na imię Pacyfik. Ach, coś przekręciłaś. Ach, wszystko się zgadza. Mój syn naprawdę ma na imię Pacyfik. To piękne, oryginalne imię. Mama tak mówi. Mhm. Pacyfik. To rzeczywiście <clears throat> dość nietypowe imię. Uznajmy, że obie dziewczynki zachowały się wobec siebie nieładnie. Pogódźcie się i nie wracajmy <clears throat> do tego. <clears throat>